Oto ostatni moment The Vivienne. Zaledwie kilka minut przed tym, jak jej serce przestało bić, nikt nie mógł uwierzyć, że królowa drag, która jeszcze niedawno rozśmieszała i wzruszała publiczność całej Wielkiej Brytanii, odejdzie w tak nagły i dramatyczny sposób. Zmarła na skutek wstrząsu sercowego po przedawkowaniu ketaminy, informacja, która wstrząsnęła nie tylko światem fanów RuPaul's Drag Race UK, ale także całym środowiskiem artystycznym. Był to koniec pełen bólu i niedowierzania, a jednocześnie początek dyskusji o cenie sławy, samotności i ryzyku, jakie niesie życie na granicy sceny i prywatności. Przed śmiercią The Vivienne miała podobno zwierzyć się najbliższym przyjaciołom, że presja bycia zawsze najlepszą, zawsze błyszczącą, staje się nie do zniesienia. To zdanie, powtarzane później w mediach, brzmiało niczym niepokojące proroctwo. Nikt jednak nie przypuszczał, że w krótkim czasie stanie się ono tragiczną rzeczywistością. Świat poznał ją jako błyskotliwą zwyciężczynię pierwszej edycji RuPaul's Drag Race UK, odważną, charyzmatyczną i bezkompromisową artystkę, która zyskała status ikony queerowej sceny. Ale kulisy tego sukcesu pełne były ciemnych chwil, zmagań z uzależnieniami, nieustanną walką o akceptację oraz samotnością ukrytą pod warstwami makijażu i blaskiem reflektorów. Jej śmierć nie była tylko osobistą tragedią, była symbolem kruchości, jaka kryje się za sztucznym uśmiechem na scenie. Była brutalnym przypomnieniem, że nawet największe gwiazdy, które zdają się być niezniszczalne, noszą w sobie cienie, o których nikt nie chce mówić. Ta historia to nie tylko opowieść o królowej drag, która osiągnęła szczyt sławy, ale także o człowieku, który szukał ukojenia w świecie pełnym blasku i jednocześnie mroku. To film o życiu, które mogło trwać dłużej, o karierze, która mogła rozwijać się jeszcze przez lata i o chwili, która przerwała wszystko, pozostawiając po sobie pustkę. Świat, który ją kochał, zamarł. Media społecznościowe eksplodowały falą żalu, a słowa The Vivienne stały się symbolem nie tylko chwały, ale i ostrzeżenia. To wprowadzenie do historii, która łączy nostalgię, szok i pytanie. Jak to możliwe, że nikt nie dostrzegł ostatnich sygnałów? The Vivienne, czyli James Lee Williams, przyszła na świat w Walii, daleko od wielkich świateł.
Londynu czy Manchesteru, gdzie kultura drag miała swoje najjaśniejsze sceny. Już od najmłodszych lat zdradzała talent do transformacji, do tworzenia z własnej osoby scenicznego spektaklu. Jej pseudonim The Vivienne nie był przypadkiem, miał oddawać elegancję, siłę i ponadczasowy szyk, którego uosobieniem chciała być. W świecie drag od początku wyróżniała się doskonałym warsztatem, ale także drapieżną inteligencją i umiejętnością celnego komentarza, które szybko uczyniły ją nie tylko artystką, ale także osobowością medialną. W 2019 roku historia The Vivienne zmieniła się na zawsze, kiedy została ogłoszona zwyciężczynią pierwszej edycji RuPaul's Drag Race UK. Był to moment przełomowy dla brytyjskiej sceny queer i program, który w Stanach Zjednoczonych zbudował imperium, w Wielkiej Brytanii musiał znaleźć swój własny język i bohaterów. The Vivienne idealnie pasowała do tej roli, była uosobieniem brytyjskiego humoru, ostrego języka i odważnych decyzji modowych. Jej zwycięstwo uczyniło z niej nie tylko królową drag, ale także ambasadorkę całego ruchu w Europie. Epoka, w której przyszło jej działać, była pełna sprzeczności. Z jednej strony świat queer i drag stawał się coraz bardziej mainstreamowy, zyskując miejsce w telewizji i kulturze popularnej. Z drugiej, presja bycia twarzą społeczności była ogromna. The Vivienne stała się symbolem walki o widoczność, ale też ofiarą tej widoczności. Każdy jej ruch, każde słowo, każdy występ były analizowane przez fanów i krytyków. Media oczekiwały od niej perfekcji, a społeczność queer widziała w niej ikonę, która miała reprezentować tysiące osób. Za sukcesem kryła się jednak rzeczywistość pełna burz. The Vivienne wielokrotnie opowiadała o swoich zmaganiach z uzależnieniami, o alkoholowych epizodach i o tym, jak trudno było połączyć życie w trasie z równowagą psychiczną. Była mistrzynią autoprezentacji, ale za kulisami zmagała się z samotnością i lękiem. W jednym z wywiadów wyznała: „Ludzie widzą koronę na mojej głowie, ale nie widzą ciężaru, jaki ona niesie”. Te słowa dziś brzmią niemal jak wyznanie, którego świat nie chciał usłyszeć. Najbardziej niepokojące było jednak to, że jej życie prywatne stawało się coraz bardziej uzależnione od sztucznego podtrzymywania energii. Krążące w środowisku plotki mówiły o eksperymentowaniu z substancjami psychoaktywnymi z początku jako narzędzie do przełamywania trimi, z czasem jako sposób na odcięcie się od presji i oczekiwań. Ketamina, substancja znana w klubowym świecie, pojawiła się w jej życiu niepozornie. Lecz szybko stała się niebezpiecznym nawykiem. Choć publiczność kochała The Vivienne, niewielu wiedziało, jak krucha była w rzeczywistości. Scena stawała się dla niej miejscem katharsis, ale zarazem więzieniem, z którego nie mogła się wyrwać. Próbowała rozwijać karierę, brała udział w innych programach, współpracowała z markami, występowała na całym świecie, ale wewnętrznie czuła, że traci kontrolę. Właśnie ten kontrast pomiędzy królową telewizyjnej rewolucji a osobą pogrążoną w wewnętrznym chaosie stanowi główną oś tej historii. To opowieść o sukcesie, który przyniósł zarówno chwałę, jak i samotność. To także film o tym, jak cienka jest granica między światłem reflektorów a mrokiem, który kryje się za kulisami. The Vivienne była świadkiem epoki, w której drag stał się globalną marką. Była też ofiarą tej samej epoki, bo nikt nie przygotował jej ani innych artystów na to, jak trudne jest życie w świecie, który wymaga ciągłego bycia kimś. Jej tragiczna śmierć unaoczniła to, o czym mówiło się półgłosem, że tej bajkowej opowieści o brokacie, perukach i sukcesach kryje się także dramat człowieka, który nie wytrzymał presji. Oto paradoks, im wyżej wspinała się The Vivienne, tym bardziej dramatyczne stawały się kulisy jej życia. Z pozoru miała wszystko: uznanie fanów, nagrody, zaproszenia na największe sceny. Ale to, co działo się za zamkniętymi drzwiami garderoby, było zupełnie inne. Pierwsze sygnały, że coś zaczyna pękać, pojawiły się niedługo po zwycięstwie w RuPaul's Drag Race UK. Zamiast odpoczynku po miesiącach intensywnej rywalizacji, czekały ją niekończące się trasy, sesje zdjęciowe i występy. Plotki głosiły, że już wtedy zaczęła nadużywać alkoholu, aby uciec od zmęczenia. Przyjaciele wspominali, że bywała na imprezach do białego rana, a rano wchodziła na scenę z perfekcyjnym makijażem, jakby nic się nie stało. To była sztuka maski, nikt nie przypuszczał, że za uśmiechem kryje się ból, mówił jeden z jej kolegów z branży. Kolejnym niepokojącym etapem było sięgnięcie po ketaminę. W klubowym środowisku substancja ta była powszechna, uchodziła za coś lżejszego niż twarde narkotyki. Ale dla The Vivienne stała się narzędziem, by wyłączyć lęk i poczucie osamotnienia. Z czasem potrzebowała coraz większych dawek, aby osiągnąć ten sam efekt. Krążyły historie, że potrafiła znikać z afterparty na długie minuty, by wrócić z nienaturalnie roziskrzonym spojrzeniem. Nikt nie chciał mówić o tym głośno, bo nikt nie chciał zburzyć wizerunku idealnej królowej. Rozwój wydarzeń przypominał spiralę. Im więcej osiągała, tym bardziej ciążyły jej oczekiwania. Współpracę z wielkimi markami, występy telewizyjne, nawet zaproszenia do amerykańskich produkcji, wszystko to wyglądało jak bajka. Ale wewnątrz narastał konflikt. The Vivienne zaczęła skarżyć się bliskim, że nie ma już Jamesa, jest tylko Vivienne. Ta granica między sceną a życiem prywatnym całkowicie się zatarła. Skandal, który po raz pierwszy przedostał się do mediów, dotyczył incydentu podczas jednego z występów w Manchesterze. Publiczność zauważyła, że jej ruchy były nieskoordynowane, a głos drżał, jakby była w innym świecie. Internet szybko podchwycił nagranie, a komentarze były bezlitosne. Królowa upadła, to nie ta Vivienne, którą znamy, pisali fani. Ona tłumaczyła się przemęczeniem, ale dla wielu był to pierwszy dowód, że coś złego dzieje się naprawdę. Plotki narastały. Pojawiały się historie o kłótniach z menedżerami, o zerwanych kontraktach reklamowych, o występach odwołanych w ostatniej chwili. Jedni mówili, że to depresja, inni, że narkotyki. Sama The Vivienne broniła się, mówiąc w wywiadach, że drag to maraton, a nie sprint i że nie wszyscy rozumieją ciężar bycia ikoną. Ale w jej oczach widać było zmęczenie, którego nie potrafiła ukryć. Kulminacją tej spirali był dramatyczny wieczór, kiedy jej serce nie wytrzymało. Oficjalnie podano, że powodem był wstrząs sercowy spowodowany przedawkowaniem ketaminy. Nieoficjalnie mówiło się o samotnym wieczorze w hotelowym pokoju.
O wiadomościach wysyłanych do znajomych na krótko przed tragedią. Podobno ostatni SMS brzmiał: nie dam już rady. Te słowa rozbrzmiewają dziś jak echo, którego nikt nie potrafi uciszyć. Konsekwencje były natychmiastowe. Fani w całej Wielkiej Brytanii pogrążyli się w żałobie. Internet zalała fala wspomnień i nagrań, a świat drag nagle poczuł, jak krucha jest ta pozornie kolorowa baśń. Wielu artystów zaczęło mówić otwarcie o presji, uzależnieniach i samotności, z jakimi sami się mierzą. Śmierć The Vivienne stała się punktem zwrotnym, mrocznym przypomnieniem, że za blaskiem kryje się cień. Tak kończy się ta część historii na kulminacji, która nie tylko przerwała życie jednej osoby, ale także otworzyła dyskusję, której długo unikało całe środowisko. Wieczór, w którym świat stracił The Vivienne, wstrząsnął nie tylko środowiskiem drag, lecz także całą kulturą queer w Wielkiej Brytanii. Kiedy media podały, że przyczyną śmierci była nagła niewydolność serca wywołana przedawkowaniem ketaminy, wielu fanów poczuło, jakby zapadła się ziemia pod ich stopami. Zgasła ikona, która jeszcze wczoraj błyszczała na scenie, a dziś stała się tragicznym symbolem niebezpieczeństw ukrytych w cieniu sławy. Pierwsze reakcje były pełne niedowierzania. Profile społecznościowe zalewały posty: to musi być fake news. Ona nie mogła odejść w taki sposób. Ale gdy BBC i największe portale potwierdziły wiadomość, fala żalu i gniewu uderzyła ze zdwojoną siłą. Media zaczęły doszukiwać się sensacji, publikując nieoficjalne relacje o tym, że w jej pokoju hotelowym znaleziono ślady długotrwałego uzależnienia. Tabloidy pisały o tajemniczych fiolkach, o ukrytym świecie drag queens, o którym nikt nie chce mówić. Prawda, która stopniowo wychodziła na jaw, była jeszcze bardziej wstrząsająca. Przyjaciele The Vivienne zaczęli ujawniać, że od miesięcy ostrzegali ją przed zgubnym stylem życia. Jeden z bliskich znajomych miał powiedzieć, ona mówiła, nie martwcie się, ja to kontroluję. Ale w jej oczach było coś złamanego. Jakby błagała, by ktoś naprawdę ją uratował.
W kulisach środowiska drag rozbrzmiewały ciche rozmowy o tym, jak wielu artystów sięga po substancje psychoaktywne, by przetrwać intensywne tournée i presję mediów. Śmierć The Vivienne obnażyła mechanizm, o którym dotąd mówiło się szeptem, samotność ukrywaną pod peruką i brokatem. Cytaty, które zaczęły krążyć po internecie, tylko potęgowały dramat. W jednym z archiwalnych wywiadów The Vivienne wyznała: drag to moja tarcza. Ale kiedy wracam do pokoju hotelowego i zostaję sam, czuję, że ta tarcza mnie dusi. To zdanie dziś brzmi jak dramatyczne ostrzeżenie, które nikt nie potraktował poważnie. Nie brakowało też teorii spiskowych i plotek. Niektórzy sugerowali, że była ofiarą złego zarządzania, że menedżerowie naciskali na występy mimo widocznych oznak wyczerpania. Pojawiły się głosy, że odwoływano jej koncerty tylko oficjalnie z powodów technicznych, choć tak naprawdę chodziło o jej stan psychiczny. Jeden z anonimowych pracowników branży zdradził: Bywały wieczory, gdy wiedzieliśmy, że nie powinna wychodzić na scenę. Ale pieniądze i kontrakty były ważniejsze niż jej zdrowie. Kulminacja tej prawdy nadeszła, gdy rodzina The Vivienne w oficjalnym oświadczeniu poprosiła o szacunek i podkreśliła, że chce, aby jej historia była ostrzeżeniem, a nie tylko sensacją. Wzruszające słowa matki brzmiały: James był kimś więcej niż The Vivienne. Był moim dzieckiem. Chcę, żeby pamiętano o jego śmiechu, a nie tylko o tej tragicznej chwili. Publiczność reagowała skrajnie. Jedni składali hołd, tworząc murale, koncerty pamięci i internetowe kampanie Remember Vivienne. Inni oskarżali środowisko rozrywki o hipokryzję, że wszyscy o problemach wiedzieli, a nikt nie zareagował. Twitter i Instagram stały się polem bitwy między żalem a gniewem, między nostalgią a oburzeniem. W miarę jak kolejne fakty wychodziły na jaw, społeczeństwo zaczęło dostrzegać, jak dramatycznie kruche było życie gwiazdy. Historie o nieprzespanych nocach, o próbach ukrywania zmęczenia, o wiadomościach wysyłanych do przyjaciół na kilka godzin przed śmiercią, wszystko to układało się w obraz osoby, która walczyła z demonami samotnie. To była czarna prawda. Za spektaklem, który miliony kochały, kryła się rozpacz. Za śmiechem, który rozbrzmiewał w telewizji, były łzy, których nikt nie widział. Świat dowiedział się o tym dopiero Wtedy, gdy było za późno. The Vivienne była bez wątpienia jedną z najbardziej charyzmatycznych postaci, jakie wydała brytyjska scena drag. Jej zwycięstwo w pierwszej edycji RuPaul's Drag Race UK otworzyło nową erę, uczyniło z drag nie tylko formę sztuki undergroundowej, lecz także element głównego nurtu rozrywki. Była symbolem odwagi, dystansu do siebie i humoru, którego potrzebowała publiczność w Wielkiej Brytanii i poza nią. Ale ta historia, mimo swego blasku, ma również ciemną stronę i to ona sprawia, że dziś musimy spojrzeć na The Vivienne inaczej, bardziej krytycznie. Z jednej strony była uosobieniem sukcesu, który dawał nadzieję całej społeczności queer. Jej nazwisko stało się synonimem profesjonalizmu, perfekcyjnego warsztatu i scenicznej odwagi. Dzięki niej drag queens w Wielkiej Brytanii zyskały globalną widoczność. Była bohaterką dla tysięcy młodych osób, które szukały w niej potwierdzenia, że bycie sobą jest możliwe, nawet w świecie pełnym uprzedzeń. Z drugiej strony The Vivienne stała się ofiarą tego samego systemu, który wyniósł ją na piedestał. Wizerunek idealnej królowej stał się jej więzieniem. Media, fani i branża rozrywkowa wymagały od niej nieustannej perfekcji, a ona jak każdy człowiek miała swoje słabości. Mit o niepokonanej ikonie zderzył się z rzeczywistością osoby, która zmagała się z uzależnieniem i samotnością. To starcie mitu i prawdy czyni jej historię tak przejmującą. Nie możemy też ignorować tego, jak szybko środowisko mediów i rozrywki przekształciły jej tragedię w sensację. Tabloidy szukały winnych, publikowały szczegóły śmierci, czasem balansując na granicy szacunku i taniej sensacji. Zamiast zastanowić się nad systemowym problemem, brakiem wsparcia psychologicznego i medycznego dla artystów, wielu wolało kliknięcia i nagłówki. Nasz kanał widzi w The Vivienne zarówno bohaterkę, jak i ostrzeżenie. Jej życie i śmierć to symbol triumfu i upadku jednocześnie. To przypomnienie, że nawet najbardziej błyszcząca korona nie chroni przed ciemnością, która kryje się w ludzkim wnętrzu. To także wezwanie, aby mówić głośniej o problemach psychicznych i uzależnieniach w środowisku artystycznym. Dla fanów pozostaje pytanie, kim była naprawdę The Vivienne? Czy była ikoną, którą wykreowały media, czy osobą zmagającą się z własnymi demonami? Odpowiedź leży gdzieś pośrodku, była wszystkim tym naraz. A teraz chcemy usłyszeć was. Jak wy pamiętacie The Vivienne? Czy była dla was symbolem odwagi, czy raczej przestrogą? Czy jej historia zmienia wasze spojrzenie na świat drag i cenę sławy? Podzielcie się swoimi refleksjami, bo tylko wspólnie możemy nadać sens tej bolesnej stracie. Istnieją historie, które nigdy nie powinny się wydarzyć. Ale skoro się wydarzyły, muszą zostać opowiedziane. Historia The Vivienne to opowieść o świetle i cieniu, o blasku, który potrafił rozświetlać całe sale teatralne i o mroku, który po cichu gasił ten sam blask, gdy gasły reflektory. Dla wielu fanów jej imię wciąż budzi uśmiech. Wspomnienia zwycięstwa w RuPaul's Drag Race UK, jej sarkastyczne komentarze, jej nieskazitelne stylizacje to obrazy, które pozostają żywe. The Vivienne była nie tylko artystką, lecz także symbolem odwagi. Pokazała światu, że drag nie jest tylko zabawą w przebieranie, ale pełnoprawną sztuką, formą ekspresji i bronią w walce o widoczność. Jednak w tej nostalgii kryje się także echo bólu. Każdy mural, każda świeczka zapalona ku jej pamięci, każde wspomnienie w mediach społecznościowych przypomina, jak krucha była. To właśnie ta kruchość czyni jej historię tak ludzką. Była ikoną, ale przede wszystkim była człowiekiem Jamesem, który śmiał się, płakał, kochał i bał się, tak jak każdy z nas. Dziedzictwo The Vivienne nie kończy się na jej tragicznej śmierci. Przeciwnie, zaczyna się właśnie teraz. Jej życie i dramat stały się katalizatorem rozmów o zdrowiu psychicznym, o presji sławy i o tym, jak ważne jest wsparcie. To echo, które będzie rezonować jeszcze długo w świecie drag, w kulturze queer i w sercach jej fanów. Pamiętajmy ją nie tylko jako królową sceny, ale także jako osobę, która mimo upadków potrafiła wznieść się na wyżyny i zainspirować tysiące. Pamiętajmy jej śmiech, jej energię, jej zdolność do łączenia ludzi. Bo choć jej historia zakończyła się zbyt wcześnie, jej wpływ pozostanie wieczny. Istnieją sekrety, które nigdy nie były opowiedziane. Ale teraz je znasz. I może właśnie w tym tkwi największa siła tej opowieści, w świadomości, że nawet w świecie pełnym blasku zawsze jest miejsce na prawdę, choćby była bolesna.